Wtorek. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus udał się do pewnego miasta zwanego Nain, a podążali z nim jego uczniowie i tłum wielki. Gdy przybliżył się do bramy miejskiej, właśnie wynoszono umarłego, jedynego syna matki, a ta była wdową. Towarzyszył jej spory tłum z miasta. Na jej widok Pan zlitował się nad nią i rzekł do niej: nie płacz. Potem przystąpił, dotknął się mar, a ci, którzy je nieśli, przystanęli i rzekł: Młodzieńcze, tobie mówię, wstań. A zmarły usiadł i zaczął mówić i oddał go jego matce. Wszystkich zaś ogarnął strach. Wielbili Boga i mówili: Wielki prorok powstał wśród nas i Bóg nawiedził lud swój. I rozeszła się ta wieść o nim po całej Judei i po całej okolicznej krainie. Oto słowo Pańskie. Wtorek. Młodzieńcze, tobie mówię, wstań. A zmarły usiadł i zaczął mówić i oddał go jego matce. W tej scenie z Ewangelii widzimy takie dwie ważne cechy i dwa elementy, można powiedzieć, tego zbawczego działania Jezusa, który szuka konkretnego człowieka w jego, w jego cierpieniu, żeby mu ofiarować zbawienie, ofiarować życie. Najpierw widzimy to w tej y, matce, w tej wdowie, która y, odprowadza, można powiedzieć, poza mury miasta na pogrzeb swojego syna. Y, I wdowa jedynego syna, płacz wielki, smutek, ból, odejście kogoś najbliższego dla siebie. I Jezus widzi tą sytuację, widzi tą scenę, widzi tą płaczącą matkę, widzi ten, ten tłum, widzi tego, to, co się dzieje i, i mówi do tej kobiety: nie płacz. Można powiedzieć, takie słabe pocieszenie dla, dla matki, która właśnie straciła swoje dziecko. Nie płacz. Taki. Ale Jezus wie, co robi.
Bo widzi cierpienie tej kobiety i chce przynieść jej pomoc. Przez to, że wkroczy w historię tej kobiety. Po ludzku patrząc zbankrutowanej, można powiedzieć, wszystko straciła. Jakiekolwiek źródło ludzkiego zabezpieczenia. Była wdową, jedyny syn umarł. Nie ma już żadnego ludzkiego zabezpieczenia. I tej kobiecie Jezus, można powiedzieć, wraz z przywróceniem do życia syna, przywraca życie. I drugi obraz, drugi element to jest to, co widzimy, co robi potem Jezus wobec zmarłego człowieka. Przystanął, dotknął się mar i powiedział: młodzieńcze, tobie mówię, wstań. To znaczy Jezus dotyka mar, czyli y, tych no, tego łóżka, tych noszy, na których niesiono zmarłego, które, którego nie miał prawa dotykać. Bo ciało zmarłego człowieka, jeśli spoczywało na jakimś materiale, na jakimś przedmiocie, to przez fakt kontaktu z ciałem zmarłego człowieka, takie były przepisy religijne, zaciągał człowiek nieczystość rytualną, przez to, że dotknął przedmiotu, na którym spoczywał zmarły człowiek. A Jezus, ewangelista pokazuje, dotknął tych mar. Jezus nie boi się dotknąć tego symbolu śmierci. A zatem widzimy w tej scenie Chrystusa, który jest Zbawicielem. I co to znaczy doświadczać zbawienia w Jezusie? To znaczy zbawienia w Jezusie to znaczy doświadczać życia tam, gdzie jest śmierć. Bo i ta kobieta zostaje przywrócona do świata żywych wraz z przywróceniem syna, do życia syna, ale też do świata żywych wraca syn. Młodzieńcze, tobie mówię, wstań. Jezus ma tę moc, bo spełniają się te słowa i są y, obrazem tego, co chwilę później użyje Jezus, kiedy wysłannicy Jana Chrzciciela będą pytali, czy ty jesteś tym, który ma przyjść, czy innego mamy oczekiwać. I Jezus mówi, idźcie i powiedzcie Janowi. Niewidomi wzrok odzyskują, chromi chodzą, głusi słyszą, trędowaci zostają uzdrowieni, umarli zmartwychwstają. A błogosławiony jest ten, kto we mnie nie zwątpi. A zatem zbawienie to jest pełnia nowego życia, które Bóg podarowuje człowiekowi. Chrystus jako Pan życia, jako Bóg, jest tym, który ma moc przywrócić życie tam, gdzie, gdzie jest śmierć. On w swoim zmartwychwstaniu też to pokazuje. Przełamuje te bariery śmierci, które wydają się nie do pokonania dla człowieka.
I kiedy patrzymy na tą scenę, tych, można powiedzieć, dwóch żyć przywróconych do życia zbawczą mocą Jezusa, to jeśli przełożymy to na nasze życie i uświadomimy sobie, że właśnie zbawienie to jest pełnia nowego życia. Jeszcze ja czasem lubię też dodawać, że zbawienie najpełniej realizuje się w tym miejscu i w tej przestrzeni, gdzie nam jest najtrudniej, gdzie my najbardziej cierpimy. To są te obszary, które Jezus chce uzdrawiać najpełniej, najmocniej. I wiele razy jest tak, że w naszym życiu może fizycznie nie jest, nie jest tak, jak w tej scenie, w tej historii z Nain, ale wiele razy może być tak, że mamy takie doświadczenie, że życie z nas ucieka. Oczywiście można powiedzieć, widzimy na przykład cierpienie kogoś bliskiego, widzimy, że ktoś umiera, widzimy, że ktoś choruje, widzimy, że ktoś traci pracę, widzimy, że dzieje się jakaś krzywda, jakaś niesprawiedliwość. Może widzimy ból, smutek, rozpacz ludzi, którzy na przykład teraz w czasie tej powodzi na Opolszczyźnie, na Dolnym Śląsku tracą cały swój dobytek życia w jednej chwili i ogarnia nas jakoś smutek, jakoś współczucie na, wobec tych sytuacji. Ale może być też tak, że, że doświadczamy takich momentów, kiedy, można powiedzieć, życie z nas ucieka. Jesteśmy, jakby można powiedzieć, wynoszeni na tych marach, że nasze plany się posypały, że zdrowie się posypało, że relacje się posypały, że problemów się nawarstwiło i nie mamy siły życia. I można powiedzieć, opuszczamy te mury miasta na cmentarz, gdzie jest miejsce umarłych. A tam a w to miejsce przychodzi Jezus ze swoją zbawczą mocą i mówi: młodzieńcze, tobie mówię, wstań. My nie znamy imienia tego młodzieńca. Nie znamy. Ale możemy wstawić swoje imię. Choć może nie każdy z nas w przestrzeni wieku będzie się mieścił jako młodzieniec. Ale w rzeczywistości jak najbardziej tak. I, w tą, i, to, i możemy dzięki zbawczej mocy Chrystusa doświadczyć tego przywrócenia do świata żywych. Do świata żywych. Mocą zbawczego działania Chrystusa. Tylko Bóg ma kompetencję przywrócić do życia to, co jest martwe. Tylko Bóg ma tę moc. Dlatego Bóg jest dawcą życia. W Chrystusie to widzimy. Potrzebne jest tylko jedno. Potrzebne jest To, żeby uwierzyć, że Jezus ma tę moc, że może przywrócić do życia mnie we wszystkich sytuacjach, kiedy fizycznie czy duchowo czuję się martwy, albo widzę w cudzysłowie tą martwotę, słabość, cierpienie drugiego człowieka, innych ludzi. Że Chrystus jest tym, który chce to życie mi zaoferować przez to, że, że da swoją łaskę, pomoc w sakramentach, w sakramencie pokuty, w Eucharystii, że umocni słowem Ewangelii, dobrej nowiny, że przyniesie pokój, udzieli mocy Ducha Świętego wraz z tym darem, którym jest męstwo, w próbach wiary, w zmaganiach, które mamy. I przywróceni do świata żywych będziemy mogli rzeczywiście, tak jak ten umarły, który usiadł i zaczął mówić. Nie wiemy, co powiedział, ale my możemy mówić o tym, co Bóg czyni w naszym życiu, o tej mocy zbawczej Jezusa. I to jest to świadectwo, które możemy nieść i dawać innym, umacniając też i budując też, czy pomagając w ten sposób w wierze innym ludziom.